To nasz piec Trumatic C6002. Działał, ale nie dawał takiej temperatury, jakiej byśmy oczekiwali. Gdy na dworzu było 3-4 stopnie, to w środku kamper nagrzewał się do 20-22 stopni, a rano było już tylko 15 stopni Celsjusza. Chodził też dość głośno, za co podobno odpowiedzialny jest komin. Cały piec zostanie wyczyszczony, a komin naprawiony.